Cześć wszystkim, dzień dobry. Zaczął się okres wakacyjny, więc zaczął się okres turystyczny. I nagram wam takie odcinki typowo, które wam pomogą na pewno osobom, które tu są pierwszy raz w Londynie. Mniej więcej jak się poruszać po Londynie. Nie mam na myśli, jak korzystać z GPS-a czy z autobusu. Mam na myśli, gdzie nie chodzić, gdzie chodzić, co się opłaca, co się nie opłaca, czego unikać. No i naprawdę wiele, wiele więcej. Ale to już za niedługo rusza seria odcinków typowo z Londynu i typowo dla turystów albo dla osób, które tu przyjeżdżają na dłużej też. Słuchajcie, jakiekolwiek pytanie, piszcie śmiało. Nagram coś odnośnie tego i odpowiem wam na te i inne pytania, co nie? Więc to chyba będzie tyle ze sprowadzenia. Z wprowadzenia będzie tyle. A ja co, życzę wam miłego dnia. No i zapraszam na dzisiejszy odcinek. A zanim jeszcze nastąpi, to spójrzcie na to. To są plusy Londynu. I ciekawe miejsca. A i będą też ciekawe lokalizacje, tak jak to. Po prostu można sobie na podstawie tego zaplanować wasz wypad tutaj, prawda? A dla osób, które już tutaj mieszkają, nie znają miejsca, śmiało. Można będzie. Dobra, zaczynamy.
A few moments later.
Cześć wszystkim. Witam w ten fajny, ładny, słoneczny dzień. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co oznacza rozpoczęcie sezonu turystycznego. Zwłaszcza w takim mieście jak Londyn. A dzieje się naprawdę sporo. Tłumy, kolejki, korki, kieszonkowcy, podwyżki cen i wiele więcej. Jeżeli planujecie odwiedzić Londyn, albo już tu jesteście, koniecznie zostańcie do końca tego filmu. Zacznijmy od tego, że wszędzie jest po prostu więcej ludzi. Na ulicach, w parkach, przy atrakcjach. Nie da się tego zauważyć. Nie da się tego nie zauważyć. Nie da się tego też ominąć. Zwłaszcza w centrum. Nagle zwykły spacer przez Trafalgar Square czy na przykład London Eye zamienia się w slalom pomiędzy selfie stickami i grupami turystów. To oczywiście oznacza też dłuższe kolejki do muzeów, do atrakcji, a nawet do zwykłych sklepów, zwłaszcza w centrum Londynu. Chwila, mówiłem wam, jakie są kolejki? Patrzcie na to. To są takie kolejki. Chcecie stać w tej kolejce? Chyba nie.
Nawet po kawę trzeba czasem stać 15 minut. A co z dojazdem? No, korki są praktycznie wszędzie. Godziny szczytu sięgają dłużej niż zwykle, a transport publiczny bywa tak zapchany, że nie da się wejść do autobusu. I często po prostu, no nie wiem, nie da się wsiąść, więc kierowca zamyka drzwi, mówi wam, że jest przepełnione i jedzie dalej i czekacie na kolejny autobus. Metro to osobny temat. W porannych i popołudniowych godzinach szczytu jest tam jak w puszce. Ludzie dosłownie są stłoczeni. Autobusy to samo. Jeśli myślicie, że uda wam się spokojnie usiąść, to niestety często marzenie. Czasem trzeba odpuścić kilka składów i poczekać na mniej zapchany po prostu. Znane miejsca. Absolutne oblężenie. Tower Bridge, London Eye, Pałac Buckingham, British Museum i wiele innych. Wszędzie są tłumy. Nawet zwykłe sklepy spożywcze w centrum mają kolejki jak z PRL-u. Wszystko to sprawia, że trzeba planować dzień z dużym wyprzedzeniem. I na przykład jeżeli jest coś takiego, że mapa pokazuje wam, wiadomo, dojazd, nie wiem, godzinę, półtorej czy tam ileś, no to dołóżcie do tego ekstra czas. A już w szczególności, jeżeli macie wstęp na przykład do muzeum, czy gdzieś wykupiony na konkretną godzinę, no to ja bym nie wierzył wtedy nawigacji. Fajnie też być troszkę wcześniej i po prostu sobie można usiąść na przykład na kawę. I a propos kawy, ja wam mogę podać w innym filmiku, będą miejsca, gdzie w Londynie po prostu nie przepłacać. Gdzie na przykład 5 metrów dalej, przysłowiowo 5 metrów dalej macie coś takiego jak o wiele, wiele tańsza kawa, albo obiad i wiecie, i wiele, wiele rzeczy tego typu.
I ceny, no nie da się ukryć, że w sezonie idą w górę. Często w restauracjach, kawiarniach czy przy atrakcjach turystycznych. Pojawiają się też tak zwane turystyczne ceny, czyli wyższe niż normalnie. Warto to mieć na uwadze i unikać najpopularniejszych lokali, tych właśnie przy atrakcjach. Warto przejść kilka metrów dalej, powiedzmy. Jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie można kupować bilety na różne atrakcje turystyczne taniej, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Mieszkam tu od lat, znam wiele trików i chętnie przygotuję osobny filmik z poleceniami. I ewentualnie odpowiem na wasze pytania. I teraz bardzo ważny temat. Kieszonkowcy.
A man confronts a pickpocket in St. James Park, London, allegedly stealing his wallet, causing shock and escalating the situation.
Złodzieje, bandyci. Niestety ich aktywność w sezonie rośnie. Najwięcej kradzieży dzieje się w metrze, autobusach i przy głównych atrakcjach turystycznych. Szczególnie niebezpieczne miejsca to okolice Big Bena, London Eye, Westminster, Pałac Buckingham, muzea, wystawy. Wszystkie te tłoczne lokacje jakby. Pamiętajcie, jeśli ktoś się o was ociera albo przypadkowo wpada, to w 99,9% nie jest to przypadek. To klasyczny trik, żeby odwrócić waszą uwagę i coś skraść. Pamiętajcie jeszcze jedno, złodziej widzi was, ale wy nie widzicie złodzieja. Dlatego nigdy nie trzymajcie torebki, telefonu czy portfela w rękach, kiedy otwierają się drzwi autobusu albo metra. W takich momentach najłatwiej złodziejowi coś wyrwać i uciec. To się dzieje codziennie, w biały dzień. I byłem świadkiem kilkukrotnie takich sytuacji, więc to nie jest coś na zasadzie tylko widziałem w filmach. Uważajcie też na promocje osoby rozdające darmowe rzeczy. Jeżeli ktoś podchodzi do was i wciska wam coś do ręki, od razu zapala się czerwona lampka, co nie? Prawdziwe promocje robią zazwyczaj firmy. Mają stoiska, koszulki z logo i wyglądają profesjonalnie. Nie dajcie się też nabrać na klasyczną sztuczkę z mapą. Ktoś podchodzi z mapą, zasłania wam nią widok, a w tym czasie znika wasz plecak, torba, walizka.
I wiele innych cennych rzeczy. Zadajcie sobie pytanie, kto w dzisiejszych czasach używa mapy papierowej. Unikajcie też hazardowych gierek na ulicach. To typowe naciągactwo. Zbieracie się w tym roku do Londynu? Macie pytania? Gdzie najlepiej się zatrzymać? Których dzielnic unikać? Gdzie jest bezpiecznie? Gdzie szukać tanich noclegów? Dajcie znać. Szykuję już kolejne odcinki, gdzie poruszę te tematy i inne. To tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie pytania, piszcie śmiało w komentarzach pod filmem. Jeżeli chcecie więcej filmów o tanim zwiedzaniu Londynu, trikach na oszczędzaniu czy bezpieczeństwie, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnym filmie. A ja żegnam Was i nie wiem, niektórzy już kojarzą, pewnie ci, co mieszkali w Londynie, gdzie się teraz znajduję. Tutaj Wam chwileczkę pokażę więcej, no. Albo wiecie co? W sumie nie, inaczej. Nie powiem Wam, gdzie jestem. Niespodzianka. Dzięki. Zostawiam Was z tym widokiem i widzimy się już niedługo. Hej.